Siemanko widzowie! Zaczynamy nową serię z grą Snake Rivals. I na tym kanale będziemy grać takim wężem, który zabija inne węże. Serdecznie zapraszam. Zaczynamy gierkę. Nic nie biorę, let's go! Let's go! I tutaj... Dobra, zaczynamy. Zaczynamy bez przeciągania. Okej, tu jest jakiś typek, może go spróbuję załatwić. Ale nie, na razie sobie zjem jabłuszka, tak, i będę jadł sobie jabłuszka. Nazywam się oczywiście Dadun, bo tutaj można zmieniać nazwy. O, wezmę kuleczkę. Te takie kurki dają takie na przykład magnes, strzały, potrójny magnes i ducha. Duch daje to, że możesz przelatywać przez węże. Za to strzały na przykład. Jak trafisz w węża, to się zmniejsza troszeczkę, ale jak dostaje w głowę, to dosyć więcej traci. Magnes potrójny to klikasz i zbiera ci jabłuszka trochę więcej, a pojedynczy magnes, jak ja to nazywam, okej, 6 tego. O, pucharki dostałem, okej. O, tam ktoś zginął. Ciekawi mnie kto. Tylko niestety ja też padłem. O nie! Może być stałem, tak to mnie zabije. Więc uciekam, biegnę. Biegnę tym kotkiem. Jakbyście się pytali, dlaczego mam akurat kotka, bo mam takie kotki w domu. I właśnie ten kolor to przypomina Marietkę, czyli mojego kotka. Ale fajnie. O, to jest ten krokodyl! Nie! Okej, przeżyłem to. Nie! Zostaw mnie. A, okej. No ten krokodyl duży jest. Bardzo bym chciał go załatwić. Albo... Co? No ja też zginąłem! Nie, tylko nie to.
O! Masa! Masa! Co się stało mnie? Walnął. Prawie padłem. Jest! Nie. Co on zrobił? On miał potrójny magnes. Głową go zabiłem. Magicznym cudem. Nie wiem, jak to się stało. Dostałem takie powiadomienie tutaj gdzieś. Ja to gram na telefonie, ponieważ jak ja grałem na komputerze kiedyś, jak nawet jeszcze nie byłem youtuberem, to mi się mega niewygodnie grało. Abym nie chciał zrobić takiego niefajnego odcinka z tej gry. <laughs> Została zapisana. Okej, dobra. A nic nie biorę, ale potem mogę sobie coś wziąć, żeby był trochę ciekawszy odcineczek. Więc lecimy. O, kureczka. Okej, potrójny magnes. I teraz patrzcie. Mam ten potrójny magnes. Pójdę na przykład... O, tu są jabłka, nie? Tutaj, którego zjadłem. I klikam i nie mam tych jabłek, bo je zjadłem. Okej. Właśnie, o, załatwiłem węża. Ten szaleje, nie wiem dlaczego. Dostałem kureczkę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to akurat 8. Co? On nie ma magnesu. Ach. Ha! No i zostałem zabity. Dobra, a ile 10 tysięcy punktów. Elo! I teraz patrzcie. Robię to magnesem. No i już mam 100 masy. Ten byk zginął. Prawie ja sam zginąłem. Masa. Tej masę zjadłem. O! Potrójny magnes. I masa, kuleczka. Co to jest w ogóle za wąż? A, to jest najnowszy. Świetnie. O, dawaj, dawaj go. Dawaj tego do węża. No co ona robi? Ten wąż. Nie. Uciekam. Uciekam stąd. Zostaw mnie. <laughs> Zostaw mnie. Nie! Nie.
Nie! Najgorszy wąż na świecie. Załatwił mnie. Dobra. Idę stąd? Co to jest? No to jest właśnie ten najlepszy wąż, tak. <laughs> Kogo by to zmienić? Bo tutaj można zmieniać węże. Co? Żyrafa? Nie wiem. O, ten by był fajny. A gdzie mamy dragona? Jakby. O, jest drago. Dragon jest. Nie ma skrzydeł, no to niech spada. Biorę pirata? Okej. Biorę pirata, może on mi pomoże. Bo nie idzie mi kot. Ten! Co to za mapa? Jakaś inna. O nie, tutaj może być jakiś czarny. Tutaj... O, czarne są fajne. Bez niczego. O, na przykład on się zabił o mnie, bo chciał mnie dojechać i to jest właśnie najśmieszniejsze. O, kuleczka! O, magnes. Jem, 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 jem sobie. Piraci jem. Co? Piąty ma 9000 masy? What? On myślał, że będzie miał na przykład, nie wiem, z 3000? Aż tyle? Straszne to jest. O, na przykład zjem sobie jabłuszka. To on się nazywa A. <laughs> A to się nazywa. Mhm. O, zginął, jak smutno. Co? On chce zginąć. On ma kółka, nie? Lemon ktoś się nazywa? What?
Zaczynam kolejny raz. O. Co? To jest taki dziwny? Może... <gasps> Drugie miejsce! To jest nieogarnięty, serio. ML Pro. No, ty jesteś pro, to nie wierzę ci. Masa. No tak. Świetnie, trzy skutki mu zabrałem albo dwa. On jest królem, ten dragon? No i duch, najgorsze co może być. Do jedzenia. Jabłek. Ale duch się przydaje, jak jesteś otoczony. Że wąż zrobi kółka, a w tym kółku jesteś ty. Na przykład. Okej. Okej. Tego skądś kojarzę, nie? Może bym tego króla załatwił. Może. Ej, co? Ale jest tak blisko ściany? Jak ktoś się walnie o ścianę, to umiera. Ej, szóste miejsce mam. Ej, naprawdę dobre. Jestem w rankingu. Na samym dole, świetnie. Ta, nawet go nie zabiłem. Bo miał magnes i ten magnes mu pomógł. Lecę kolejny raz. Ej, dziewiąte miejsce mam. Co się stało? A, bo on mi postrzelał w głowę. Aha. I czemu on chciał mnie załatwić? Ósme miejsce, tak jakby, co on chce zrobić? Lincoln? What? Okej, dobra. Nie. Okej, dostał. Duch. Ha, ale go sprankowałem. Ej, co ten robi? To jego głowa? Ale awkuję, ja awkuję. Ej, on co... Ej, a może mi się go uda załatwić, nie?
No dawaj go. Jest! Jest! Udało mi się! Piąte miejsce! Jestem w rankingu! Tutaj jest ten ranking. Po mojej lewej stronie. Dadun się nazywam w razie czego. Co jest? Nie fajny chyły, fajny chłopak. O, fajny chłopak. Nie. Nie, zażarł mi kureczkę. Nie. Nie! Dlaczego? O. Mhm. Króla postrzelam. Świetnie. No spadaj. Okej, dobra. Mhm, świetnie, na pewno postrzelałeś w króla. Mhm. Mhm. Król chyba nie wie, z kim tańczy. Tak naprawdę. Fajny chłopak. Mhm, na pewno jesteś fajnym chłopakiem. Masa! Okej, mam masę. Ej, długi jestem. Co to jest? Za wąż. Może axolotl? Mhm, axolotl. Na pewno. Mi przypomina. Trzecie miejsce mam! Może będę pierwszy. Jakby zginął pierwszy i drugi.
Okej, dobra, kolejny raz. Lecimy. Przepraszam, że przez kilka minut nic nie mówiłam, ale ja się po prostu skupiam. Okej, dobra, jem sobie masę. O nie! Okej, no nie zjadłem. Łapka w dół. Nie, łapka w dół. Łapka w dół. W górę. Możecie zostawić pod tym filmem. Daję wam challenge. Musicie zostawić pod tym filmem 5 łapek w górę. Mam nadzieję, że wam się to uda. 5 łapek w górę. Naprawdę 5 łapek w górę. Teraz nie kłamę. <laughs> Mam nadzieję, że wam się to uda. Jak wam się uda, to robimy kolejny odcinek Snake Rivals. Bo ja jeszcze nie spadłem, a to zaraz się okaże, że trwa godzinę. Nie, teraz jak zginę, to kończę odcinek, nie? Bo ten odcinek nie wiem ile trwa, z 20 minut, nie? Okej, dostałem ogień. O, kuleczka! Jest! Dało się. Ale czemu ogień akurat? Okej, może będzie <gasps> coś lepszego! No właśnie.
Ktoś się nazywa Komentaja. Bo to Komentaja za dużo z siebie nie zostało, taki mały pierdek. Fajny chłopak, no fajny chłopak, na razie nie jest fajnym chłopakiem. <laughs> No i go chciał załatwić, nie? Okej! Co to się dzieje? Co to się odwala? Nie? Jest! Ostrzały tego małego pieska. Jest! Chociaż trochę. Nikt nie dostał. Świetnie, po prostu. Świetnie. Okej, biorę magnes. O, ktoś się nazywa Nemo. Świetnie. Z filmu Nemo. Świetnie po prostu. Brawo. Ej, ta kuleczka ode mnie ucieka. No i dobrze. Tylko żeby mi nikt jej nie zjadł. Ten mały piesek chciał mnie dojechać, a coś mu nie wyszło. O, strzały. O! Jakieś... O nie! Nie! Dobra, nie zjem tego. Nie. Mm. Tak, dzięki za trochę masy, chociaż troszeczkę. Trzecie miejsce! Trzecie miejsce. A ten dragon nadal żyje. No my zaraz... Uciekam stąd. Tu za dużo węży. O, na przykład tutaj. Ten król mnie goni, no co jest? Okej. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, naprawdę. Bo ja to nagrywam na telefonie, nie? Więc naprawdę może być ciężko.
Zaraz będę miał drugie miejsce. Może królem będę tutaj. Mam nadzieję, że tak. Możecie też zostawić subika. Jak wam się naprawdę fajnie spodoba ten kanał. Zapraszam na kolejne odcinki z mojego kanału. Padł, padł. Magnes. Król mnie goni, no co jest? Ktoś zmarnował kulkę, żeby dostał dwa razy w głowę. No świetnie. W ogóle jak macie pojedynczy magnes i jak jest dużo jabłek, nie? I zaczniecie przyspieszać, to mega dużo masy <gasps> dostajecie! Masa! Nie wiedział o tej masie, dobrze. I go zabiłem. Elo. O. Okej. To jajko by mogło się zespić na głowie. Jest! Ej, jestem trzeci, a niedługo mogę być pierwszy może. Jakby się udało tego załatwić, to by było świetnie, nie? Okej. Potrójny magnes. Może być, ale mogło być lepiej, czyli pojedynczy magnes. Nie no. Dobra. Niestety. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić subika.